Cześć, jestem nephrenn, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Tak jak zapowiadałem na Facebooku wcześniej, mam gościa dzisiaj, z którym sobie troszkę porozmawiamy odnośnie tego, co zapowiedziano na Gamescomie, czyli nowego dodatku. I ze mną jest Shaggy z kanału Ciemna Strona Giercowania.
Witam, witam wszystkich.
Tak, i tutaj chcielibyśmy się, że tak powiem, skonfrontować swoje wrażenia odnośnie tego, co, co na tym Gamescomie pokazano. Już wszyscy, mam nadzieję, że do tej pory to zobaczyli, tak? Czyli mamy, mamy teaser nowego dodatku, mamy zapowiedziane te artefaktowe bronie, Demon Hunterów i tak dalej. Ale zanim do tego dojdziemy, ja chciałbym najpierw zapytać właśnie ciebie o takie, nie wiem, największe zaskoczenie, tak? Czy, czy to pozytywne, czy negatywne odnośnie tego, co pokazano do tej pory? Co, co najbardziej, nie wiem, ci się spodobało?
Znaczy najbardziej to mi się spodobało to, że nikt nie zgadł, jaki ten dodatek będzie miał tytuł. Bo przeważnie pi razy drzwi, tam już po tych domenach zarejestrowanych, prawda, w internecie, ludzie potrafią coś tam mniej więcej się dowiedzieć.
Mhm.
A tu było totalne zaskoczenie, tak? Niektórzy myśleli, że będzie to podwodne w tej Azsharze, tak? Było coś takiego.
Mhm, tak, tak.
Tak, już tam domniemali, cudawianki tam, ale okazało się, że, że Blizzard wrzucił coś kompletnie nowego. Może specjalnie zrobili to dla zmyłki, no nie wiadomo, tak? Bo jakąś tam tą domenę zarejestrowali i do końca nie wiadomo, do czego ona ma służyć.
Tak, tutaj były jakieś tam podejrzenia, że to może być dodatek do Hearthstone'a, jakiś
Mhm. Zask- tak, zaskoczeniem jest na pewno y, tytuł i uniwersum, bo praktycznie to jest kolejne takie uniwersum w Warcrafcie, tak? Się w tej chwili się otwiera. Wracamy do y, starego, znanego już troszeczkę tematu.
z Warcrafta trzy świata tak naprawdę, można powiedzieć.
Tak, ale i mamy jakby taki małą, małą powtórkę The Burning Crusade, prawda?
Tak. Y w ogóle mi się podoba jedna rzecz, bo tak jak gracze właśnie tam próbowali zgadnąć, co to może być w tym dodatku i tak naprawdę Blizzard zrobił taki, trochę taki mixture, nie?
Świetnego, najlepszego dodatku według mnie.
Pomieszali trochę, no niby nie ma Eye of Azshara, ale jednak y, coś z tym związanego będzie, tak? Nawet tam dungeon tak się będzie nazywał, widziałem, i być może Azshara się pojawi.
Mhm.
W ogóle na stronie są wypisane postaci, które będą istotne w tym dodatku i jest jakiś tam pułkownik czy porucznik, już nie pamiętam, tej Azshary jako postać, więc być może ona gdzieś tam potem się pojawi, nie wiem, czy coś w tym kierunku będzie zrobione. No ale faktycznie wszyscy byli zaskoczeni. Ja szczerze powiedziawszy się cieszę bardzo, że to nie jest coś, czego się wszyscy spodziewali. Ja lubię być zaskakiwany i tutaj im się udało akurat bardzo fajnie. No nie powiem, że nawet pozytywnie, tak?
Tak, zgadza się. To było coś nowego, zaskakującego, no i z jednej strony fajnie, że wracamy do Płonącego Legionu, tak?
Mhm.
Jest, jest, jest fajnie, a z drugiej strony taki malutki niesmak. Przecież już to wszystko było, nie? Jak, jak, jak to będzie dalej?
No ale o tym, o tym za chwilę dojdziemy chyba.
Tak, tutaj, tutaj taki troszkę jest... Tak, trochę mi się wydaje, że właśnie dużo ludzi się boi, że jak coś się, wiesz, powtarza, w sensie taki odgrzewany kotlet, że, że to będzie nudne, nie? Ja pamiętam, z Wodem było tak początkowo, że aha, to jest taki odgrzewany Outland, ale potem były też takie głosy pozytywne, że no Jezu, wszyscy przecież uwielbiają Outland, tak? To jest no, no Burning Crusade, najlepszy dodatek w ogóle, no to takie trochę nostalgiczne, no bo jednak był pierwszy, nie? Mi się tak wydaje, że to przez ten pryzmat działa, no ale no coś, coś w tym jest takiego, że, że jednak wiesz, jak stary, no to zadziała na graczy, nie? Że no chociaż z tęsknoty zobaczymy, co to będzie. Tak? No i Illidan wraca, no to już w ogóle.
Tak. To tak jak mówisz, ja taką opinię właśnie wyczytałem gdzieś tam na forum.
To jest...
Ktoś napisał, a wszyscy krzyczeli, że i zawsze mówili, że Burning Crusade był najlepszym dodatkiem, no to Blizzard teraz wymyślił, no dobra, to damy z powrotem Burning Crusade. To właśnie te obawy, tak, że to będzie odgrzewany kotlet, tak?
Tak. No ale jak komuś się podobał poprzedni dodatek, czy tam ten Burning Crusade, no to raczej powinien być zadowolony z tego, że chociażby będzie wyjaśnienie niektórych wątków, które się zakończyły, tak?
Zgadza się.
No bo tam z Illidanem to tak naprawdę nie wiadomo do końca, co się w ogóle z nim działo przez tyle czasu. Ja sam jestem ciekawy, jak oni to teraz wkręcą go z powrotem w historię, nie? Jak, jak to się wszystko działo. Czy to będzie w grze, czy, czy może w jakimś opowiadaniu zewnętrznym, bo też tak robili czasami, więc...
Tak, być może się pojawią takie filmiki jak e, przed wodem, tak, wprowadzające historię.
Mhm.
Zobaczymy. Ja mam nadzieję, że będą, bo one były bardzo fajnie zrobione taką kreseczką, jakby trochę komiksową, tak?
Tak mi się to wydaje. Tak, tak. To się zaczęło przed tym, przed y, ostatnim patchem w Pandarii, tak? Te, te Emperor Shao Hao.
Tak. Mhm.
To, to było fajnie zrobione.
Tak, tak, tak.
Dobra, no to jeżeli chodzi o zaskoczenie, tyle. Ja chciałem zapytać, bo tutaj mamy kilka nowych tych features, tak? I jedna rzecz, która mi się wydaje, może być z jednej strony bardzo fajna, a z drugiej bardzo kontrowersyjna, to jest ten Artifact Weapons. Bo już nie będą w takim razie dropiły bronie z rajdów. To może być plus, minus, tam zależy, jak na to patrzeć. Tylko jedna rzecz, nie wiem, na przykład na, jako ty jesteś tak z perspektywy gracza, który gra tutaj od początku, tak? I pamiętasz, jak się właśnie to wszystko zdobywało kiedyś bardzo powoli, żmudnie, żeby zdobyć na przykład jakąś tam legendarną broń, tak? To jest wysiłek całej gildii, nie tak, że tak jak teraz, że legendę ma każdy, nie? No ja sam pamiętam, na przykład jak się kompletowało to czy w Lich Kingu, czy w Kata, no to specjalnie się wszystko robiło pod jedną osobę, nie? A teraz będziemy mieli taką sytuację, że każdy będzie biegał z bronią i to jeszcze nie przypadkową legendarną, tylko taką, która jest już znana gdzieś z lore, tak? Bo to jest broń kogoś. Broń, nie wiem, Thrala, czy, czy nie wiem, Tiriona i tak dalej, nie? Czy, czy to jest w ogóle dobry pomysł, żeby po prostu, nie wiem, nagle pięćdziesięciu paladynów w Stormwind sobie, czy tam w Dalaranie nowym będzie biegało z taką bronią?
Znaczy według mnie pomysł jest, jak na razie, nie wiem, zobaczymy gdzie, według mnie jest na razie średni. E, dlatego, że kiedyś jak ktoś miał dobrą broń, to był rozpoznawalny. Jego znałeś z ksywki, znałeś z gildii. Jak koleś się pojawił w mieście, to wszyscy go oglądali. Był jakiś prestiż. I też w ten sposób gildia pracowała, tak? Bo tak jak mówiłeś, do tej broni czasami trzeba było zaprząc naprawdę mnóstwo ludzi, żeby pomogli zdobyć tą broń.
I to był jakiś prestiż. Teraz te bronie wszyscy dostają na dzień dobry. To tak jakby taka była gra nie multiplayer M M O, tylko single player. Każdy startuje z czymś podobnym, a przecież to jest gra M M O, ona powinna tutaj wywiązywać jakieś interakcje między graczami i właśnie możliwość razem zdobywania tych broni.
Mhm.
Zobaczymy, jak to rozwiąże. Troszeczkę się obawiam właśnie, że ten smaczek zdobywania kolejnych przedmiotów zostanie zatracony. Tak jak dostaliśmy garnizony i dostaliśmy e, za darmo praktycznie e, wszystkie e, mining, tak? Wszystkie do, do, do zdobywania rzeczy mamy, to to
Tak, już mówili, widziałem memy, że mało kto w ogóle ma profesje zbierackie teraz.
tak, to po co te profesje? To teraz dostaniemy bronię, to po co będzie blacksmithing, tak? Do, i, i tam profesja wytwarzania broni, tak? Po co to?
No tak, no.
Po co to w ogóle kompletnie? Po co jakieś rajdy, gdzie co z bossów będą lecieć? Co, tylko, tylko ubranka? Bo, bo te bronie jak padną, to po co ci ona?
Znaczy, no właśnie, bo oni to tak chcieli rozwiązać, że tam będzie jakieś takie uczucie progresu, nie? Że wypadają ci jakieś tam runy, czy jak oni to naz- naz- nawet nie wiem, jak to się będzie nazywało, jakieś reliki, które tam będziesz wkładał w tą broń, nie?
Chyba że właśnie właśnie no chyba że to właśnie będzie na tej zasadzie, że dostajesz taką, wiesz, dostajesz goły patyk, w pierwszej instancji wypadnie ci do niego ostrze.
Coś w tym stylu. No.
W przypadku na przykład Warriora, tak? Na, nasadzasz ostrze, masz już coś tam mocniejsze.
Mhm.
Później kolejne elementy wzmacniające, może na takiej zasadzie, tak? Jeżeli to ciekawie rozwiążą, to może być to fajnie, bo to w sumie kompletowanie, ulepszanie, tak?
Tak, znaczy wiesz co, ja widziałem takie informacje, bo każda klasa, czy w ogóle specjalizacja, tak, ma dostać swojego, swoją broń i taki swój quest, na pod, no, gdzie tam będziesz tę, tę broń w ogóle zbierał, udostępniał sobie i tak dalej.
Mhm.
E, tylko właśnie z tego, co tam mm, czytałem na, na temat poziomu trudności tego i długości, no bo jest ten słynny taki w WoWie, ten, ten taki chain quest dla loków, żeby sobie udostępnić Green Fire, nie? I to takie ogólnie zachwalane, było, że to było ciężkie, wymagające i długie. No i oni już powiedzieli, że te właśnie questy na te bronie będą krótkie i łatwe, że one nie mają być w żaden sposób trudne. Chodzi o to, żeby każdy mógł tę, wiesz, początkową tą bazę, tą pierwszą broń zdobyć, nie? I ja się tego po prostu boję, że wiesz, ja rozumiem, że ten Ashbringer kogoś to dopiero go zdobył na przykład, czy, a kogoś, kto już tam przerajdował, nie wiem, trzy czy cztery resety i tam go u, unowocześnił i tak dalej, będzie no zupełnie inny. No ale wiesz, sam fakt, że ktoś biega z taką bronią od razu, nie, no to tak, no mówię, troszkę, tak, no trochę z takiego punktu widzenia lore, nie?
Troszkę dziwnie.
Ja tak sobie zawsze lubię tłumaczyć, że okej, no w, w takim razie ja, zawsze trzeba siebie stawiać w tej centralnej roli w takiej grze, tak, że to ja jestem głównym bohaterem, no bo wiadomo, że zawsze oni mówią wszyscy bohaterowie i tak dalej, ale tu chodzi głównie zawsze o naszą postać kierowaną. Tylko że tu się ta traca ta właśnie ta część, że się robiło coś razem, nie wiem, ten progres w gildii czegoś wspólnie, żeby coś zdobyć, bo w tym momencie, no to każdy sobie po prostu będzie tam zbierał jakieś ulepszenie, nie wiem, to będzie pewnie jeszcze wypadało, podejrzewam, sto procent szans albo coś i każdy co tydzień będzie tam sobie, nie wiem, jakiś tam podnosił item level tej broni, czy, czy tam coś w nią wkładał, nie?
Tak.
Nie wiem. Trochę się po prostu trochę boję, że to takie będzie singleplayerowe odczucie. Niby razem coś robisz, ale każdy zbiera sobie.
Tak, tak jak mówisz właśnie, że z gierki M M O tworzy się po prostu single z fabułą.
Tak, żeby...
I dostajemy po prostu broń. No zobaczymy, mam nadzieję, że jakoś to rozwiążą.
No bo...
Zresztą ludzie szybko to zweryfikują, tak jak było teraz w tym dodatku, tak?
Tak, no bo same te pomysły na przykład, że tam będzie się udostępniało jakieś tam pasywne w broni i udoskonalając będziesz tam miał jakieś pasywne zdolności czy coś, to jest, to jest coś fajnego, bo będzie, tak jak kiedyś ludzie lubili te drzewka talentów na przykład. Ja tam szczerze powiedziawszy jakimś super miłośnikiem tego nie byłem, bo i tak się grało zawsze w takim drzewku, które było najlepsze, przekalkulowane. To
Tak, innych nie było praktycznie.
tak, to
Jakiś, ktoś, ktoś tam jakieś wariacje mógł zrobić, ale one się tak nie, nie, nie sprawdzały, jak, jak chciał grać, tak jak chciał grać profesjonalnie albo P V E, albo P V P, to, to i tak były uniwersalne i tyle.
ale no na dłuższą metę i tak się grało. Sprawdzam. Tak. To przejdźmy może do drugiej rzeczy. Mamy wielki tutaj, wielkie ogłoszenie, jeżeli chodzi o nową klasę w końcu, tak? Czyli będziemy mieli tych Demon Hunterów.
Mhm.
I teraz czy to pasuje tutaj, czy nie, skąd się to weźmie w ogóle, to mnie ciekawi, bo już zapowiedziano, że będzie mniej więcej między dziewięćdziesiątym piątym a setnym levelem się startowało. Jako taki backstory do tej klasy ma być to, że będziemy jak w trakcie tego, kiedy my kiedyś robiliśmy sobie Black Temple, my tam jakby ruszymy na tyły tego wszystkiego, żeby zobaczyć, jak wyglądało to z punktu widzenia tych Illidari, tak? Których tam gdzieś Illidan wysłał na jakąś samobójczą misję i będziemy mogli poznać właśnie ich jakieś tam motywacje i tak dalej.
Mhm.
I to jest tyle. Jeżeli chodzi w ogóle teraz o samo wprowadzenie tej klasy i pomysł, jaki, jaka jest, nie wiem, tutaj twoja opinia, jeżeli chodzi o Demon Hunterów.
Znaczy generalnie każda klasa, klasa i rasa nowa wprowadzona do Warcrafta zawsze mi się bardzo podobała. Z tym, że zawsze to wiązało się z takim yy, zachwianiem, i to każdy wie chyba, balansu.
Tak.
Tak, że ta klasa na początek może być taka overpower, tak? Wchodzi i po prostu będzie ciąć wszyscy, i wszyscy się zawsze boją, że wszyscy będą biegali yy, tymi Demon Hunterami, tak? Tak jak wyszedł Death Knight, to że wszyscy będą grali Death Knightem.
Tak, tak. No, no i coś w tym stylu wtedy było, pamiętam, z Knightami.
Coś na początku jest, tak, ale później to się w miarę, w miarę wyrównuje i, i to znika.
Tak.
Oni znikają gdzieś tam w tłumie innych postaci. Czasami są przeważającą, ale ten. Najbardziej się boję właśnie o tą, ten balans zachowany, bo, że, bo oni będą chcieli w sumie zachęcić, tak? No bo to będzie coś nowego, na pewno dużo, dużo ludzi się rzeczy. I może na początek on, on, te postacie będą przegięte, później zaczną się nerfy jak zawsze.
Mhm.
Same postacie jak w lore, bardzo ładnie zrobione, elfy, no bo wiadomo, prawda?
Tak, tak. I Blood i Knight.
Sam design na razie z tych pokazanych na filmie obrazków i innych rzeczy wygląda solidnie, tak? Klasa, która może być D P S-em i tankiem.
To dobrze tego tanka dali w ogóle.
Fajnie, tylko właśnie dużo tych, dużo, dużo tych tanków już teraz mamy, tak?
Ale mi się wydaje, że to wiesz co, patrząc tak pod tym kątem, jak oni mają te statystyki na przykład, czy to L F R-ów, czy, czy w ogóle tych group finderów, mi się wydaje, że właśnie tanków jest najmniej, nie? No z healerami pewnie też jest słabo, ale healer nie pasuje do Demon Huntera. I akurat dobrze powiedzieli, że nie chcieli na siłę zrobić No, healera bo brakuje, nie?
Tak. Mhm.
To to chyba było dobre akurat.
No dobrze, zobaczymy, jak się sprawdzi. Klasa walcząca na zwarcie, ale też chyba będzie miała dość do, do walki na odległość też pewnie jakieś.
Taka bardzo mobilna z tego, co pokazali przynajmniej, nie?
Tak, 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 tak.
Te double jumpy w ogóle <laughs> jakieś, jakby to było odkrycie na nowo w grze czegoś, jak double jump była, tam wszyscy klaszczą, nie?
Hmm.
Nie wiadomo co po prostu.
No, ale tak sobie podobnie było z pandami przecież mnich, tak?
Tak, tak.
Jak wszedł, on też tam już jakiś wymachiwał nóżkami, rączkami, te turlanie, to też było coś podobnego, tak?
Tak, te turlanie się i tak dalej, jakieś... Tak. No i...
To jest też tak, ta mobilność też była jego duża.
Tak, no ale wbrew pozorom wcale tam dużo ludzi jakoś tam monkami teraz nie gra, jakoś tak nie zostało. To zawsze mi się wydaje, że tak nowe, nawet widząc po sobie, że chcę sobie zobaczyć, zrobię sobie tam nawet tam, nie wiem, kilkadziesiąt leveli, niekoniecznie do końca, wypróbuję, okej, dobra, fajne, ale jednak wolę tam swojego Huntera, nie wolę range'a niż, niż tam bawienie się w jakiegoś tam Demon Huntera.
Na początku. Zgadza się.
No.
Najgorzej będą mieli właśnie z P V P, mi się wydaje, że z balansowaniem tego. Tu będą największe płacze.
Oj, może być, no, no.
No bo niestety teraz całą mechanikę trzeba pod, pod wszystkie kolejne klasy podpiąć. No ale oni mają od tego głowę, tak wymyślili, tak fajnie.
No właśnie, wiesz co, odnośnie P V P mówisz, bo tam chcą troszkę zmienić ten system P V P, żeby była taka większa motywacja, żeby to robić, tak?
Mhm.
Tam mamy mieć te nagrody takie kosmetyczne, te takie wizerunki, nie wiem, to ramka przy, przy, przy obrazku gracza ma być inna w zależności od rangi i tak dalej.
Tak, tak.
No i właśnie mają być te talenty P V P nowe, nie? Czyli w końcu, żeby jakoś to zbalansować. I teraz jak sobie weźmiemy pod uwagę to, co powiedziałeś, że właśnie będzie nowa klasa, tak? Mamy nowego Demon Huntera, który jakoś tam będzie musiał się wpasować w to wszystko i już wymaga on sam w sobie zmian w innych klasach, żeby to zbalansować. To teraz jeśli dojdzie do tego, że chcą zmienić w ogóle talenty u większości klas, będą talenty do P V P. A, i jeszcze jedno przecież teraz te klasy na przykład typu Hunter czy Mag, które są tak typowo D P S-owe, czy nawet Rogue widziałem już, chcą zrobić, żeby każdy spec się o wiele bardziej od siebie różnił.
Mhm.
Że mają być nawet troszkę inny interfejs, coś tam jeszcze. Coś czytałem, że jakiś tam Rogue, nie wiem, combat chyba ma być wzorowany na piratach, coś takiego w ogóle.
Tak, tak.
To widziałem takiego tweeta, więc yy, podejrzewam, że jeżeli chodzi o P V P i w ogóle balans szeroko pojęty, to będzie no rozpierducha.
Na początku bynajmniej będą musieli parę, z miesiąc, dwa to wszystko do kupy doprowadzić.
<laughs> Tak, tak. Tak, mi się wydaje, że tam będą hotfixy co chwila jakieś wychodziły kolejne, więc no ciężko to będzie tak, żeby to wszystko się trzymało kupy.
No i Hunter melee, tak? Walka Hunterem w zwarciu to już w ogóle.
Tak, tak, to, to... Tak. Właśnie mnie ciekawi, czy coś nie wymyślał znowu z jakiegoś tam melee, który ma trzy spece melee, nie zrobią mu jakiegoś tam range'a, bo też widziałem taką propozycję. To w takim razie niech Rogue ma jednego speca, gdzieś tam rzuca sztyletami czy czymś, nie?
Mhm.
W sumie, w sumie no jakiś tam sens by to miało.
Tak, walka na odległość i ten. Oczywiście.
Dłuższą metę, no bo teraz patrząc na to, że
Albo wojownik rzucający oszczepami.
o, to też, to też była myśl.
<laughs> Na odległość, tak?
No bo teraz nam się robi wbrew pozorom z tym Demon Hunterem bardzo dużo melee w grze, a y, oni tak wszystko projektują, jeżeli chodzi przecież o dungeony i rajdy, że na dłuższą metę trzeba mieć zawsze więcej range niż melee, nie?
Mhm, mhm.
W grupie. To tak wypada.
Mhm, mhm.
No i jak będziemy mieli teraz Demon Huntera i podejrzewam, że no, w dwóch, trzech, czterech może się będzie pojawiało w każdej grupie nowych takich, no to może być bardzo melasowo.
Więc pod tym kątem, no to też będą musieli coś wymyślić.
Mają głowę, mają pieniądze, mają podobno więcej ludzi, tak? Cały czas twierdzą, że coraz więcej ludzi mają.
Tak, tak.
Tylko że te dodatki coraz dłużej powstają i coraz, no, pokazują nam, coraz są słabsze. Zobaczymy, jak będzie ten.
Znaczy, ja tu będę bronił, akurat się nie zgodzę, no bo na przykład jeżeli chodzi o Pandarię, która też tak była, pamiętam, że wszyscy narzekali, że skąd te pandy, to muszę przyznać jedno, jeżeli chodzi o content i co tam było do robienia, no to po prostu była masakra.
Mam nadzieję, że, te, że ta ilość ludzi, którą teraz mają, pozwoli im... Pandaria nie, mi się Pandaria podobała.
Przebiło Kataklizm, który był wcześniej, a już w ogóle porównując do Woda, no to Pandaria to są takie dwa razy Warlords of Draenor, naprawdę, jeżeli chodzi o to, co tam było do zrobienia.
Mhm. Nie, ja mówię o, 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 o Warlords of Draenor właśnie, że ten, Pandaria była, była hejtowana, bo jakieś tam pandy kolorowe, cudawianki, ale w gruncie rzeczy ona była fajna.
No tak, no to... to, to... Mhm.
Ona była miła, tam się przyjemnie grało i się chciało wracać. Chciało się tam coś robić.
Mhm.
Tak samo Kataklizm, mimo że był jakiś dziwny i w ogóle i ludzie się za głowę łapali, naprawdę był dość ciekawy. Dopiero chyba ten ostatni W O T może tak zawiódł. Może ludzie mieli za dużo oczekiwania, nie wiem, a może oni nie mieli pomysłu, a może to jest właśnie przeddodatek do tego dodatku.
Właściwie mi się wydaje, że to jest troszkę jest wina po stronie Blizzarda, jeżeli chodzi o komunikację, bo ja sam pamiętam, jak były zapowiedzi Warlords of Draenor, to każdy się spodziewał, co to będzie, po prostu, że to, to będzie taki dodatek najlepszy do tej pory, nie? Że to ma być to, co najlepsze było w T B C, plus coś tam jeszcze. Mamy garnizony mieć super nowe, jakieś tam inne rzeczy.
Tak.
A, a w gruncie rzeczy wyszło tak, że mamy najkrótszy dodatek, taki najbardziej zraszowany w ogóle, gdzie wychodzi, nie wiem, patch sześć jeden, który nie ma nic i nic sobą tam nie prezentuje, nie pamiętam, co tam było, integracja z Twitterem? Nie wiem, kontynuacja, kontynuacja legendy, tak?
Selfie. <laughs>
A zasadniczo nic. Przez cały dodatek nie wychodzi ani jeden Battleground, ani jeden, um, ani jedna arena nowa nawet. A arena, zrobienie areny przecież to, to jest chyba najprostsza rzecz, jaka może być w tej grze, bo to są już istniejące gdzieś tam obiekty, tak? Z których robisz instancje po prostu. Więc no to jestem naprawdę w szoku. I dlatego się troszkę właśnie boję ten nowy dodatek, chociaż mi się wydaje, że oni muszą się na, na, na swoich błędach jednak tutaj sporo uczyć, tak? I już muszą to egzekwować no, w trakcie produkcji tego nowego dodatku. Zresztą z tego, co widać troszkę po wodzie, on jest odpuszczony już od pewnego czasu. Mi się wydaje, że już pewnie nad tym nowym dodatkiem to pracują, nie wiem, pewnie od stycznia albo i wcześniej, praktycznie jak już była premiera Woda, chwilę po. No bo w wodzie dostaliśmy ostatnio patcha tego dużego sześć dwa.
Tak, tak.
I ja pamiętam jeszcze jakieś tam graficzki koncepcyjne z przed premiery w ogóle dodatku, że już pokazywali na przykład jakieś tam rzeczy, które się pojawiły. Tak samo na przykład było z tym B R F-em, co mówili, że B R F to jest tutaj nowy raid, nowy patch i tak dalej, który już był przed premierą w ogóle gry, gry na jakichś tam teaserach pokazany, to już było gotowe, nie? Więc oni cały czas teraz pracują nad tym dodatkiem. Smutne jest to, że odpuścili po prostu ten już istniejący w pewnym sensie. No bo...
Nie wiem, może, może załamali się pod tą ilością hejtu, tak już na nich spadło, nie mam pojęcia.
No właśnie, ja nie wiem, czy...
Tylko że nie wyci- ja mi się wydaje, że oni nie wyciągali wniosków, bo ludzie mówili, że nie chcemy tego, a oni dawali. Mówili, mówili chcemy, mamy dość garnizonów, zróbcie coś innego, dodali porty, tak?
Tak, a Portland to jest, mówię, taki garnizon kolejny, ten command table, tak?
No. Nie chcieli tych daily, na te, na te apeksy, tak? To zrobili daily, tak?
No.
Coraz więcej, coraz więcej brnęli w to, co ludzie wcale, wcale nie chcieli.
Tak. W ogóle z tym Apexisami to tam już, no pomijając y, sens robienia tego i tak dalej, tylko chodzi o to, że tam nie było jakiejś takiej wartości w tej walucie, ponieważ nie dało się za nią kupić nic, co ci się przyda na, na dłuższą metę, nie?
Tak.
Oczywiście oni tam różne mieli motywy, nie? Bo kiedyś nie miałeś tylu dróg, żeby zdobyć sprzęt, tylu poziomów trudności, L F R-ów, yy, skrzynki te przecież, co przynoszą ci followerzy ze sprzętem z rajdu, to jest w ogóle już moim zdaniem przegięcie.
Mm, tak.
Jak na przykład miałem coś takiego, że wyobraź sobie, mam skrzynkę z itemem z ostatniego bossa z Mythica, którego na oczy nie widziałem, ale mam ten z niego item. Nie, bo przynieśli mi followerzy w skrzynce, no sorry, no to takie trochę niszczy to uczucie, mi się wydaje, progresu, że jednak na coś trzeba zapracować, na, na ten item czy, czy coś innego, a nie dostajesz to za free.
No. Tak. Tak. Mówię, to, to, to całe te garnizony to mogli zrobić jako aplikację na komórce, w ogóle do Warcrafta można było nie wchodzić. Na koniec byś tylko przyszedł i z tych skrzyneczek powyciągał itemy i ubrał swoją postać, tak?
Hmm. Ja w ogóle myślałem, że z tymi garnizonami też będzie takie to bardziej kosmetyczne, nie? Że tam będziesz miał te swoje, nie wiem, banery gildii, tam będą mógł sobie zmienić jakiś dywanik, takie pierdółki, co ludzie robią, no bo to, to się zgadza, ludzie lubią takie rzeczy sobie tam porobić, że sobie tam
Tak, tak. Tak, taki, taki housing taki, wiesz, dla siebie, tak?
tak, tak, zabiłem jakiegoś tam bossa, to sobie powieszę, nie wiem, jego łeb na ścianie, czy tam cholera wie co, jakieś takie trofeum, coś w tym stylu.
Mhm.
A, a to poszło, mówię, w taką stronę, że po prostu nie możesz tego nie robić, a jak to robisz, to ci się to nudzi bardzo szybko.
Tak, ja, ja miałem nadzieję, że właśnie, że to zlikwidowanie tych latających montów, że to ludzi wyciągnie, tak, że ten świat będzie żywy. I on był żywy, tylko na początku.
Mhm.
Później znowu wszyscy siedzieli nie w miastach, tylko w swoich garnizonach.
Ale to fakt, gdyby w ogóle garnizonu nie było, to faktycznie ludzie by tam gdzieś chodzili, coś robili. Gdyby był taki system stary, tak, czyli gdyby był ten stary system, yy, chociażby, no tam ludzie narzekają na daily questy, ale gdyby, ja to tak lubiłem w sensie, bo w każdej strefie gdzieś tam miałeś te reputacje, robiłeś dla nich daily questy i tak dalej, dla tych frakcji i przynajmniej coś, coś tam się działo, ludzie tam chodzili, właśnie te daily questy porobić i tak dalej.
Tak, chociaż po materiały.
Miałeś powód, żeby wyjść na przykład z miasta, tak, z tego tam Dalaranu, Stormwind czy skądś, żeby coś porobić w tym świecie, a nie tylko od instancji do instancji się wciągasz przez jakiegoś tam Raid Findera czy coś tam innego, nie?
Tak, tak.
No to to jest, to jest smutne.
No zabili mocno interakcję między graczami. Znaczy sens M M O całe, tak, spotykanie się.
Tak, no ale żeby nie było, że tylko narzekamy, bo mówi, mieliśmy mówić o, o tym nowym, a my tutaj trochę już takie zrzędzenie.
Tak.
E, jeżeli chodzi o fabułę e, tego nowego dodatku, bo mm, i ryzyko jest takie, bo w ogóle <laughs> W O D zrobił coś, czego się nikt nie spodziewał. To znaczy tak, jesteśmy w normalnym świecie, mm, jesteśmy w przeszłości alternatywnej linii czasowej, e, która nie ma wpływu na to, co się wydarzy w naszym, naszym świecie, czyli to, że zabiliśmy tam kogoś, nie wiem, Kargaf, kogo tam zabiliśmy, Blackhanda na przykład, nie wpływa na to, że on potem mógłby najechać albo nie najechać, bo to jest zupełnie inna bajka.
Mhm. Tak, tak.
I wracamy teraz do Azeroth do naszej linii czasowej. I to jest trochę dla mnie też dziwne, bo na koniec właśnie ten Gul'dan zostaje wrzucony przez Archimonda w portal. Ja myślałem, że to jest portal gdzieś tam do Netheru, czy, czy tam, nie wiem, Argus, czy, czy gdziekolwiek oni tam się znajdują teraz.
Mhm.
Dziwne jest, że on akurat wybiera przyszłość i w naszej linii czasowej. Jak to zostało utrafione, <laughs> nie wiem. To jest dziwne w ogóle dla mnie. Ale okej. I, I mnie zastanawia teraz, nie wiem, jakieś może masz pomysły, swoje domysły, co, jak oni mogliby tam wkręcić Illidana, tak? No bo mm, Gul'dan ma obudzić Illidana ze snu, czy tam nie wiem skąd.
Tak, tak, na filmiku jest pokazane, tak.
Tak.
Nie wiem, naprawdę. Jest to wielką zagadką. Myślę, że oni to mają poukładane jakieś. Zresztą zawsze ludzie, to było już wiele takich sytuacji, tak, w Warcrafcie, że ludzie się obawiali, jak to?
Mhm.
Przecież to nie może tak być, tak? A oni jakoś to tam podkręcili, wykręcili, zrobili fabułę i jakoś to pasowało. Mam nadzieję, że to w tym wypadku będzie podobnie. Na pewno przekonamy się w ciągu paru tygodni, bo one będą stopniowo pewnie nam do nas te informacje też z samego lore uwalniać, prawda?
Mhm. Tak, tak.
I zobaczymy. No ja nie wiem na razie. Na razie jest filmik.
Ja, ja, ja się po prostu martwię o to, żeby to nie było zbyt naciągane, nie? Bo już mamy tak, jeden dodatek został zapoczątkowany przez orka, który ucieka do innej linii czasowej i teraz mamy drugi dodatek zapoczątkowany przez drugiego orka, który jest do linii czasowej wrzucony po prostu przez kogoś innego, nie?
No może być. Mhm. Tak.
Żeby nie było tak, że zaraz będzie <laughs> kolejny ork, który nas jeszcze gdzieś tam indziej wyśle, bo z tego co już czytałem, mają w ogóle plany odnośnie kolejnego dodatku po tym, e, po tym Legionie, nie? Więc nie wiem.
Czyli będzie tak, że orki orkom zgotowały ten los.
Tak. Tak, ale fajnie jest, że w końcu jednak Broken Isle, to tam są Night Elfy, nie widziałem orków póki co za bardzo, żadnych są Taureni i to mi się podoba, bo już na orków się napatrzyłem jednak przez ostatnie cztery lata sporo, więc fajnie.
Mhm. Tak, elfów było mało.
Tak.
Ostatnio bardzo, bardzo, bardzo było opuszczone te krainy, to wszystko. Mało było ich w tej, w tej fabule, tak?
Znaczy, tak, tak, w ogóle jeżeli chodzi o fabułę gry, nie, nie, ja nie pamiętam ostatnio, żeby jakiś tam elf odegrał ważną rolę, no tam pomijając Illidana, tak?
W podstawce były elfy i w T B C były elfy po stronie hordy, tak?
Tak.
No i to było wszystko.
Tak.
Później już była pucha.
No potem trolle były, bo trolle były cały czas z Zandalari.
Mhm.
Trolli było bardzo dużo. Faktycznie. No może, może fajnie będzie w końcu, że jednak jakaś odmiana od tych orków i tak dalej.
Tak, bardziej taki kolorowy teraz świat, już mroczny mieliśmy.
Mhm.
Teraz troszeczkę takiego pozytywnego jeszcze wkręcimy.
Znowu taki, taki troszkę powrót mówię do Pandarii, to takie są, wiesz, skoki, nie?
Mhm.
Co, co, co kilka lat. No bo Pandaria też była taką zupełną odskocznią. W ogóle przecież po kataklizmie wszystko zostało zniszczone, a tu mamy taki piękną krainę, że w ogóle ten Vale of Eternal Blossoms, jak się pierwszy raz tam pojawiło, to ojej, czy jak, jak z jakiegoś obrazka.
Tak, tak. Mhm. Mhm, mhm.
Piękne. Dobra, no to, no to chyba tyle, jeśli chodzi o ten nowy dodatek. Główne rzeczy poruszyliśmy.
Będziemy czekać na kolejne materiały Blizzarda. I mam nadzieję, że do, do naszych pogaduszek jeszcze dołączą inne osoby, bo tu próbujesz zaprosić jeszcze osoby, zobaczymy.
Tak. Tak, tak, tylko że tu to jest ciężko się czasowo zgrać, ale, ale mam nadzieję, że będzie się pojawiało więcej, będzie tutaj, że różnie, różne osoby będą za różnymi, że tak powiem, nagraniami, tak, że w sensie nie, nie zawsze będzie stały skład, zobaczymy, jak to wyjdzie, jeżeli kogoś się uda ściągnąć.
A to będzie niespodzianka. Tak. A, i tak. I tytuł, tytuł tego wymyślić.
A, tak, właśnie, bo to jest taki odcinek pilotażowy, nazwijmy to, taki pilot i potrzebujemy właśnie tytułu dla takiej serii, nie wiem, może tutaj ktoś wymyśli coś fajnego w komentarzu. Jak wymyśli coś fajnego, to dostanie upominek, więc sądzę, że może to zmobilizuje. Więc to jest na dzisiaj tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Możesz ty też powiedzieć coś na koniec.
Żegnam wszystkich. Miło gościło się na twoim kanale. Do zobaczenia.
No również dziękuję za przybycie. Cześć.
Cześć.